No cześć. Mamy takiego pacjenta, którego trzeba było dzisiaj zdemontować, ponieważ po 4 latach oryginalny akumulator Forda, asygnowany Wartą, niestety skończył się na amen. Więc trzeba było wymienić. No i co trzeba było zrobić? Na początek odpinamy kostkę od przepływomierza. Odkręcamy, słuchajcie, opaskę, poluźniamy, zsuwamy wąż na boczek. Odkręcamy śrubki, żeby zdjąć obudowę na bok. Wyciągamy filtr i teraz tak, ta dolna obudowa jest wciśnięta w trzech miejscach. W takim miejscu tutaj jest też ten chwyt, on jest po prostu wciśnięty, nie? Tak jak obudowy tutaj silnika są wciskane po prostu, tak samo to też jest wciśnięte, więc trzeba delikatnie podnieść i wysunąć, ponieważ tutaj, słuchajcie, jest wąż i trzeba go podnieść i wysunąć, podnieść i wysunąć, ponieważ ten wężyk wchodzi tutaj pod rurką od spryskiwaczy. Więc trzeba podnieść i musisz to wyciągnąć do góry. Wtedy masz dostęp do akumulatora. Ja już blaszkę tutaj zdemontowałem i ją właśnie maluję. I spokojnie był duży dostęp do akumulatora. Naprawdę ładny dostęp do akumulatora. Ale wszystko jest tak połączone. Trzeba naprawdę bardzo uważać na te przewody. Są bezpieczniki, tam jest na minusie bardzo drogi bezpiecznik, na niego bardzo uważajcie. Ja poprosiłem znajomego, żeby mi te kabelki po prostu chwycił i wtedy wsunąłem akumulator, założyłem szybko klemy, dopchnąłem i dopiero jak mi wyschnie blaszka, to będę skręcał. Tutaj jest właśnie ta mała blaszka, którą wyczyściłem i pomalowałem, bo warto zabezpieczyć przed korozją, śniedzieniem i w ogóle takie elementy zawsze warto sobie odświeżyć, żeby starczyło na dłużej. No dobrze, jesteśmy po wymianie baterii, akumulatora i spróbujemy zresetować BMS. Czyli co? Wpierw zapłon. Tak, i teraz światła
To oczywiście tego nie oznacza.
mijania.
Więc tutaj mówiąc
Dobra, radyjko wyciszymy. I co? Powinniśmy 5 razy strzelić długimi. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 3 razy hamulec. Raz, dwa i 3.
Coś nam mrugnęło, czy nie? Powinna mrugnąć kontrolka baterii, jeżeli jest bardzo, bardzo niska, albo check engine powinien mrugnąć. Spróbujemy jeszcze raz. Wyłączymy światełka. Zapłon wyłączymy. Spróbujemy ponownie. Zapłon, światła na mijania i długie. Czekajcie. O, będzie lepiej widać. Robimy długimi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hamulec. Raz, dwa, trzy. I co? I nic. Dobra, nie udało się pierwszą metodą. Spróbujemy drugą metodą. 10 razy tylne przeciwmgielne i 10 razy światła awaryjne. Robimy zapłon i światła przeciwmgielne, tylne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 i awaryjki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10.
W Media Expert im więcej produktów promocyjnych kupujesz, tym taniej. Drugi produkt 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty produkt za złotówkę.
Wyłączamy zapłon i włączamy zapłon.
Więcej w sklepach Media Expert i nawet
Ikonka powinna akumulatora mrugnąć. Ale czy mrugnęła? Nie wiem. No słuchajcie, nie udało mi się akurat tego nagrać, ale udało się, słuchajcie, zresetować tego BMS-a w S-Maxie MK1 po lifcie 2013 rok. Więc jeszcze raz, na zapłonie robimy światła mijania, żeby zadziałały światła przeciwmgielne tylne. I zrobiłem 10 razy światła mijania i potem 10 razy światła awaryjne. I wtedy tutaj, i tak, aha, jeszcze nie. Po tych 10 guziczkach, po tych 10 razach włączenia przeciwmgielnych i awaryjnych, wyłącz zapłon. Gdy wyłączyłem zapłon, tutaj mignęła mi kontrolka akumulatora 3 razy i to oznacza, że zostało to zresetowane, czyli w moim przypadku nie zadziałało 5 razy długie i 3 razy hamulec, zadziałało zatem zadziałało 10 razy przeciwmgielne tylne i 10 razy guziczek awaryjnych. Wtedy wyłącz zapłon, włącz zapłon i kontrolka tutaj powinna ładnie mrugnąć. To tyle. Cześć.